Dziś w przedszkolu mamy dzień nie lada gratka, bo gościmy babcię i dziadka. Choć za oknem zimno, wiatr dmucha i wieje, ale my się cieszymy, bo nas najukochańsi goście odwiedzili. A co tutaj będzie, zobaczycie sami, więc na program zapraszamy.
Jasiu, weź mikrofon. To bez mikrofonu, Jasiu, to bez mikrofonu. Natalko, weź. Weź Nataleczko. Jasiu, powiemy razem? Jasiu, mówimy razem?
Babci wnuczek dziś życzy, to nie koniec jeszcze dzisiaj, ale to życzę więcej.
To nie.
Poniedziałki pomyślności, a we wtorki kuf radości, środy, czwartki,
Nieki, nieki.
Zmartwienie.
Dobrze. Na soboty i niedzielę życzę
odpoczynku wiele.
Jasiu, ukłoń się ładnie. Brawo. Oluś, Ola, Wojtuś i
Gdy porzucam zabawki, mama wtedy złości się, a gdy nie chce ich posprzątać, wtedy to jest bardzo źle, ale babcia mi pomoże klocki poukładać w migu. Za to wszystko, droga babciu, chcę ci podziękować dziś. Wszystkie dzieci dobrze wiedzą i się bardzo cieszą tym, że do babci i do dziadka można iść jak w dym.
Wojtusiu, mówię.
Bo dziadkowie oraz babcie, choć uwierzyć trudno w to, kochają swe wnuczęta tak jak mało kto. Gdy zabawka się zepsuje, tata mało czasu ma, dziadek sam ją zreperuje, naprawioną wnet mi da.
I zabierze mnie na spacer, gdy jest ładny, ciepły dzień. Za to wszystko, drogi dziadku, dziś ci podziękować chcę.
Aksio. Aksio, Weroniczko.
Moja babcia piecze ciasto takie pyszne, że ojej. Smaczny smaczne konfitury i najlepszy robi krem.
Chodzi. To misiu chodzi.
Chodzi ze mną na spacerek, czy to słońce, czy deszcz.
Głośno.
Razem z babcią mi jest dobrze, bo najlepszą babcią jest. Kiedy zrobię jakąś psotę, gdy rodzice skrzyczą mnie, moja babcia mi wybaczy i przytuli mnie. Potem weźmie na kolana i opowie bajeczkę. Moja babcia jest wspaniała i dlatego kocham ją.
Ukłońcie się. Ukłońcie się ładnie. Tomuś pierwszy.
Dziadek do nas się uśmiecha, czy pogoda, czy deszcz, razem z nami ciągle jest.
Maciek.
Zawsze miły i pogodny uśmiech sprawia moje życie. Jak to nasz dziadek robi, to jest jego tajemnica.
Bukiet.
Bukiet kwiatów i życzenia dziś składamy, bo cię, dziadku, tak bardzo kochamy.
Polisz, Stefanie.
Babcią jest wszystko pyszną zabawą. Stoczka raz tańczy, raz w lewo, raz w prawo, jakby tańczyła walczyka.
I bawi się wesoło, a my zasiądziemy za stołem i będziemy się śmiać. Wszystko milsze, lepsze, ciekawsze lepiej. Nasze w domu na zawsze taką dobrą, kochaną babcię. Wszystkie dzieci śpiew i
Nie, Oluniu, to nie, to później, to później, dobrze? To później, Olek. Ukłońcie się ładnie. Ukłońcie się.
Chłopcy, zostajecie, tak? Zostajecie, Krzysztofu. Zapraszamy do inscenizacji Olusia, narratora, babcię. Oluś z tamtej strony, tak? I Dominisiu. Dominisiu też. Narrator, mikrofon.
Cztery babcie się spotkały, o wnukach wspomniały. Jedna przez drugą się przechwalały.
Droga pani.
Droga pani. No powiedz, Oluś. Droga pani. No powiedz, Oluś. No ale powiedz ładnie i pójdziesz do babci. Dobrze, pozwolę iść do babci. Dobrze, to powiedz. Powiedz i pójdziesz do babci. To proszę, powiedz.
Droga pani, moje wnuki jest
Wspaniałe. Ale powiedz.
Liczyć umie.
Liczyć umie.
Do 10, pracowita jest w zapięciu.
To nie To idź na chwilkę, dobrze? Idź na chwilkę do babci.
Idź do babci.
No to idź na chwilkę do mamy. Nic się nie stało, nic. Nic, ale troszkę jest smutno. Nic się nie stało.
Dominisia teraz. Zuzieńko, daj Dominisi.
Proszę.
Niech się. Dominiczko, mów, niech się.
Niech się pani nie przechwala, bo moja Zuzia jest wspaniała. Obiad ze mną przygotuje i kartofelki przygotuję.
Też mi. No, mówimy. Też mi sztuka.
Też mi.
Też mi sztuka, miłe panie. Mówimy Zuzienia.
Zuzia.
A mój wnuczek, jeśli bardzo chcecie wiedzieć, pięknie jeździ na rowerze.
O, przepraszam. Sam już.
Sam już czyta wszystkie bajki
I zna.
i zna różne welikanki.
Oluś.
Wnuki stał i słuchał, wreszcie się odezwał. Ale drogie babcie, nie kłóćcie, tak się zazajcie. Wszyscy wiele słów trafili z tym rowerem.
Oluś, Oluś, Olusiu, teraz ty.
Wszyscy liczyć też umiemy i jak trzeba przy gotowaniu pomożemy.
Buty sami już wiążemy, sami też się ubierzemy.
Na koniec
Powiemy, że my wnuki was kochamy, każdą z was też pozdrawiamy.
To.
Wszyscy wróćcie na miejsce, jeszcze Gabryś, powiedz. Czy wnuczki?
Czy wnuk mały, czy wnuk duży? Tak to nie ma dziś znaczenia. Wszystkie wnuki właśnie dzisiaj przesyłają wam życzenia.
Dla kogo? Wszyscy mówią teraz.
Dla kogo ta laurka w słońcu zieleni chmurka?
Dla kogo każda wnuczka
I każdy wnuczek maluje dzisiaj kwiaty, przynosi upominek.
Głośno mówimy. Dla kogo
Jest ten wierszyk i życzenia od dzieci, oczywiście babci, dziadków na świecie.
Gorące.
Gorące życzenia wam dzisiaj składamy, bo was bardzo, bardzo, bardzo kochamy. Nasze serduszka wesoło dziś biją, nasze babcie i dziadkowie niech nam długo żyją. Ręce z tyłu.
Ręce z tyłu, tak jest. Dobrze, Mateusz. Głośno śpiewamy.
Babcia na święto to babci dzień, ona zamięta mamy. Kwiatki jej dam, buzi jej dam, słonko zaświeci złote. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma.
Dominika śpiewa, Sylwia i Gabryś, dobra?
Kolega Gabrysia sobie.
Babcia na święto to babci dzień, śmiejemy się wesoło, a babcia choć dorosła jest, to tańczy z nami w Babcia moja, la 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 la.
Nie słychać nic.
Babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la. Babcia moja święto ma.
Mateusz, Mateusz.
Babcia ma święto, to babci dzień. Obrazek jej namaluj. Weź rączkę swą, jej miłą dłoń, serdecznie ją pocałuj. Babcia moja, la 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 la. Babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la. Babcia moja święto ma.
A teraz o kim będzie piosenka?
O dziadeczku. O dziadeczku.
Chłopcy. Nie. Nie.
Dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę z dziadkiem do zoo, o tym, jak idę jest mi wesoło.
Głośniej.
W ogrodzie dziadka to śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. Jak idę na pyszne ciastka, idziemy sobie razem do miasta. Jak idę z dziadkiem na lody i na mieszanki sodowej wody. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest Piosenka o naszym dziadku.
O.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki.
Wszyscy śpiewają. Słyszę. Wszyscy głośno.
I co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra.
Głośno, bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
I co, to ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią.
Głośno. Śpiewa.
Kiedy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co, że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8.
Głośno, głośno. Misia śpiewa.
I co, to ważne, że mam
Zuzia śpiewa.
Gabrysia nie słychać.
dziadka, że bardzo kocham go i dam mu życie 100.
Głośno.
Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię.
Słyszę. Słyszę.
I co, że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co, to ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.